Nazywam się Michał Kilar, mam 23 lata i jestem właścicielem firmy Vertemed. Moją pasją jest ratownictwo oraz szerzenie wiedzy i umiejętności z zakresu tejże właśnie dziedziny. Moja firma jest firmą z branży medyczno-szkoleniowej. Zajmuje się profesjonalnymi kursami z zakresu udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej. Mój drogi słuchaczu, pewnie zastanawiasz się, czy można połączyć pracę z pasją, czy można na tym zarabiać. Odpowiedź brzmi tak. Ja sam jestem żywym dowodem na to, że jest to możliwe. Prowadzenie firmy nie jest wcale takie proste, jak się może wydawać. Jest wiele przeszkód, wiele różnych niespodzianek, ale praca sama w sobie daje mi tak dużo satysfakcji, ponieważ robię to, co lubię. Jestem szczęśliwy. Cały czas się spełniam i rozwijam. Trzeba podkreślić, iż nie byłoby to możliwe bez pomocy finansowej z Urzędu Pracy. Europejski Fundusz Społeczny, Program Operacyjny Wiedza, Edukacja, Rozwój 2014-2020 w ramach projektu Aktywizacja osób młodych pozostających bez pracy w powiecie stargardzkim. Dotacje pozwoliły mi na podjęcie działalności gospodarczej oraz zakup niezbędnego, nowoczesnego sprzętu szkoleniowego, dzięki któremu moje kursy są bardzo efektywne. Nowoczesne elektroniczne fantomy w połączeniu ze specjalnym programem komputerowym umożliwiają wyeliminowanie najczęściej popełnianych błędów podczas resuscytacji krążeniowo-oddechowej, zwiększając tym samym jej skuteczność. W związku z tym moją firmę charakteryzuje wysoka jakość szkoleń oraz możliwość dostosowania ich do indywidualnych potrzeb klientów, tak by zdobyli oni wiedzę, na której im konkretnie zależy. Każdy uczestnik po ukończeniu szkolenia otrzymuje certyfikat poświadczający jego wiedzę i umiejętności. Środki pieniężne, które otrzymałem od Urzędu Pracy, w zupełności wystarczyły na rozkręcenie własnego biznesu, tak aby mógł on teraz w pełni funkcjonować. Wielu młodych ludzi ma świeże, oryginalne i bardzo innowacyjne pomysły na biznes. Jednakże mało która z tych osób otwiera własną firmę. Trzeba się zastanowić, dlaczego tak jest. Barierą w tym przypadku może być strach lub częściej brak środków pieniężnych na podjęcie działalności gospodarczej. I tu z pomocą przychodzi najbliższy w Twojej okolicy Urząd Pracy. Jeżeli jesteś młodą osobą, chcesz się spełniać zawodowo, nie zwlekaj, tylko złóż wniosek o dotację. Mi się udało. Dzięki pomocy finansowej mogłem zrealizować jedno ze swoich marzeń. W związku z tym zachęcam wszystkie młode osoby, które mają pomysł na siebie, ale są niepewne, ponieważ wiem, że czasami wystarczy odpowiedni impuls na drodze do swoich marzeń.